Pokowidowy kryzys na rynku wideo pokazał, że tylko studia, które dbają o jakość filmu, nie miały problemów z przetrwaniem tego trudnego czasu. Szczególnie widać to było na rynku wideo i fotoślubnego, a wiadomo, że bez dobrego światła nie ma dobrego obrazka. Dlatego w tym krótkim filmie pokażemy Wam, w jaki sposób my oświetlamy plan filmowy na przykładzie wesela. Dzięki tej wiedzy bez dużego wysiłku możesz sprawić, że Twoje produkcje wyjdą na wyższy poziom i od razu będą się wyróżniać. I przy tej okazji przetestujemy ciekawą, mocną lampę do wszystkiego Colbor CL220. A test jak zwykle u nas przeprowadziliśmy nie w zaciszu studia, ale w realnej pracy. Zapraszamy zatem na wesele.
Zacna torba.
Moi drodzy, warto sobie zadać pytanie, jakiej mocy lampy potrzebuje taki przeciętny eventowiec, który nagrywa troszeczkę eventów, troszeczkę ślubów, trochę też innych rzeczy. Z naszego doświadczenia wynika, że zwykle na weselach wystarcza lampa 60W, dlatego często używaliśmy lamp Colborów CL60. Natomiast jeśli mówimy o lampie do wszystkiego, no to na pewno 60 W nie starczy Wam w każdym zastosowaniu. I dlatego właśnie testujemy Colbora CL220, który ma znacznie większą moc 220 W. Jest to lampa światła ciągłego, przeznaczona jest przede wszystkim dla profesjonalnych filmowców i fotografów, chociaż możecie też nią oświetlić na przykład prace remontowe, ale do takich zastosowań zapewne znajdziecie tańsze opcje w Castoramie. Jeśli w sali lub w jakimś pomieszczeniu będzie dużo światła z zewnątrz, jeśli ono jest dobrze przeszklone, to wtedy potrzeba naprawdę dużo mocy, żeby doświetlić i wtedy te 220 W może Wam się przydać. I akurat na naszym weselu całkiem przypadkiem, oczywiście żartuję, wiedzieliśmy od razu, że lampy się przydadzą. W każdym razie na weselu doświetlaliśmy pierwszy taniec naszej pary, który odbywał się na zewnątrz. Jak to zrobiliśmy, powiemy Wam za chwilę, a teraz zacznijmy od przygotowań.
Zobaczcie sobie tą przestrzeń. Troszeczkę ciemno tutaj, okna są po stronie niesłonecznej, więc musimy dołożyć światła.
Tutaj, moi drodzy, jesteśmy w takim XIX-wiecznym dworku, ale jest bardzo ciemno, dlatego może Was zdziwimy, że używamy tutaj światła.
Małe okna jeszcze ustawione tak, żeby właśnie mieć tutaj zacienione, więc mało bardzo światła tutaj wpada. No to trzeba to zmienić.
Moi drodzy, w pracy filmowca wygląd ma wbrew pozorom bardzo duże znaczenie. To, jak ludzie nas postrzegają, jakie jest pierwsze wrażenie, to procentuje na przyszłość. To ma naprawdę duży wpływ na to, jak później postrzegają nas jako filmowców, jako profesjonalistów. I dotyczy to nie tylko tego, jak wyglądamy, jak jesteśmy ubrani, ale też naszego sprzętu. Ale już mówimy o sprzęcie, to nasi klienci zobaczą nas na początku z taką oto torbą.
Patrzcie. Naprawdę solidnie zrobione. Wykonanie z dbałością o detale. Jako światło wypełniające założymy modyfikator światła, taki softboxik, żeby te cienie nie były takie ostre i tylko je trzeba troszeczkę złagodzić, rozproszyć troszeczkę to światło. Mamy taki modyfikator światła, który znowuż nam skupia wiązkę światła do doświetlenia właśnie kluczowego się bardziej nadaje.
Zobaczcie, jak zestaw dwóch lamp oświetlił wnętrze dworku i jak duża jest różnica w ujęciach, jeśli użyjemy sztucznego światła. Wiadomo, że nie zawsze jest na to czas, ale w niektórych przypadkach jest to jedyny sposób na to, aby wasze ujęcia wyglądały dobrze. Moi drodzy, powiedzmy sobie jeszcze nieco na temat budowy tej lampy. Ona jest jak na swoją moc 220 W naprawdę bardzo, bardzo mała i lekka. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze taką kultową lampę Aputure 300D, która była po prostu gigantyczna, zasilacz był po prostu ogromny, natomiast tutaj wszystko zamknięte jest w bardzo małych rozmiarach. Ona jest naprawdę bardzo ładna, ja osobiście bardzo lubię ładne rzeczy. To jest cacuszko, na pewno nie powstydzicie się z taką lampą nigdzie, nawet na najbardziej wypasionych weselach. No i w większości jest zbudowana z aluminium, jest naprawdę bardzo lekka, waży tylko 1,5 kg, co jak wiecie dla filmowca eventowego ma naprawdę kluczowe znaczenie.
CL220. Akurat tutaj wykorzystamy całą moc, bo zobaczcie, troszeczkę trzeba więcej tego światła, żeby się przebić przez to naturalne, które zastane jest. A jednak musimy tutaj doświetlić, bo bez doświetlenia no słabo to wygląda, nie ma. Jest tylko jedno źródło światła, nawet nie widać słońca, jest pochmurny dzień, a tutaj sobie robimy układ świetlny taki, żeby wyciągnąć rysy twarzy i żeby to wyglądało naprawdę tak przestrzennie.
W testowanej dziś lampie mamy tu kilka przycisków i dwa pokrętła. Jednym zmieniamy natężenie światła od 1 do 100%, drugim temperaturę barwową. Dodatkowo kręcąc pokrętłem szybciej, zmieniamy wartości szybciej, a wciskając pokrętło uzyskamy predefiniowane wartości, np. 25% mocy, 50, 75% i tak dalej. To rozwiązanie jest chyba najlepsze i widać, że Colbor wiele się nauczył na doświadczeniu z dwóch poprzednich lamp CL60 i CL100. A teraz wracamy na wesele, gdzie oświetlamy miejsce, w którym za chwilę odbędzie się pierwszy taniec.
Z jednej strony sobie robimy światło wypełniające, dlatego tu jest softbox, żeby rozproszyć to światło, żeby doświetlić większy obszar. A na drugiej lampie założyłem Fresnela, właśnie po to, żeby ten modyfikator światła skupił tą wiązkę w jednym punkcie i jak taniec będzie się zbliżał w kierunku światła, to będzie właśnie fajnie oświetlał Z jednej strony kluczowym światłem.
No i co, światełko dobre?
Ekstra. Nawet goście się jarają i zespół muzyczny.
Tak?
Nigdy nie widzieli tak dobrego światła. Jestem też pod wrażeniem.
<laughs> To co, czyli twoje lampy migające niepotrzebne są?
Myślę, że nie, ale też chcę być pro, więc rozstawiłem je tutaj, żeby nie odstawać od was.
A. No tak, tak.
Światła są po prostu. Zakochałem się w tym oświetleniu.
<laughs> Moi drodzy, w naszych filmach często powtarzamy, że możliwość zmiany temperatury barwowej w lampie dla eventowca to absolutna konieczność, aby móc ogarnąć wszystkie możliwe warunki. Tu mamy regulację temperatury od 2700 do 6500 kelwinów, czyli praktycznie całe spektrum potrzebne w pracy filmowca. A teraz pokażemy Wam, jak można to kreatywnie wykorzystać. No i tu jak widzicie jest 100% mocy. Tu jest 100% mocy, a tam na Fresnelu mamy ile? 40%. No w tym momencie jest już wieczór, więc temperatura barwowa jest grubo ponad 5600, ale zadecydowaliśmy, że żeby nie było takich mdłych tych kolorów, to dołożymy tutaj troszeczkę właśnie niższej temperatury barwowej i zmieniliśmy tutaj na 4000 kelwinów. Chodzi o to, żeby zaimitować taki jakby zachód słońca. No i zobaczcie, jak to wygląda.
No zobaczcie, właśnie się skończyło. Możecie porównać, jak było z doświetleniem i jak było bez.
Moi drodzy, na eventach jest zwykle bardzo głośno, więc to, jak cicho działa lampa, z reguły nie ma znaczenia. Natomiast tutaj mówimy o lampie, która ma służyć nie tylko do filmowania eventów, ale która ma być taką kompleksową lampą do wszystkiego. No jak wiecie, w studiu głośność pracy ma naprawdę duże znaczenie. Jeśli byśmy tutaj odpalili, tak ja tutaj mam w tym momencie 3 lampy i wszystkie huczałyby tak jak niektóre lampy z AliExpress za 240 zł. Nie chcielibyśmy tego. Natomiast ta lampa ma kilka trybów chłodzenia. My zwykle używamy trybu Smart, czyli możemy powiedzieć chyba trybu przemądrzałego. W każdym razie w tym trybie procesor ustawia szybkość wentylatora odnośnie do temperatury. Jeśli jesteście w bardzo gorącym miejscu, no to jest też tryb taki bardzo wydajny, ale wtedy już troszeczkę ten wentylator słychać. Świetną opcją w Colborze CL220 jest to, że lampa pamięta ostatnie ustawienia nawet po odłączeniu prądu, więc po ponownym podłączeniu od razu powraca do poprzednich parametrów. Proste, a usprawnia pracę w sposób wręcz niesamowity.
Zobaczcie, tutaj jest taka żyłka do tego, żeby powiesić przy statywie. Każdy następny model jest coraz bardziej dopasowany do potrzeb filmowca.
Ci z Was, którzy oglądają nasz kanał od dłuższego czasu, wiedzą, że dajemy tutaj pełną wiedzę, dlatego warto subskrybować kanał, polecam Wam, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i na początku obiecałem Wam, że powiem Wam, jak w łatwy sposób atrakcyjnie oświetlić salę i zobaczcie, jak to zrobić.
Często jest tak, że światło jest takie mdłe, jest niedoświetlona scena i bardzo trudno jest wyciągnąć dobry obrazek z takich warunków. Dlatego my zawsze ze sobą wozimy lampy, przynajmniej dwie, czasami więcej, w zależności od tego, jaka jest sala. Tym razem mamy ze sobą Colbory 220 CL-ki. No i tak jak widzicie, ustawiliśmy je w kontrze do świateł, które zespół sobie ustawił. Dzięki temu z każdego punktu, gdzie nagrywamy, mamy odpowiednie doświetlenie. I tutaj mamy modyfikator światła w formie softboxa, taki dyfuzor, który ma pełnić rolę światła wypełniającego. I tak jak widzicie, ono ładnie okala całą salę. A tutaj na drugiej lampie założyliśmy soczewkę Fresnela, która ma za zadanie właśnie zrobić to światło kluczowe, takie ostrzejsze, ładniejsze doświetlenie, ładniejsze kontury na twarzach tańczących gości.
Ta lampa występuje w dwóch wersjach. Pierwsza wersja to jest właśnie wersja z tą elegancką torbą, natomiast druga wersja troszeczkę tańsza przychodzi z takim pudełkiem, ale moi drodzy, moim zdaniem taka fancy torba jest warta absolutnie każdych pieniędzy. A za chwilę dam Wam jeszcze tip, jak to zrobić, jeśli będziecie kupować dwie lampy, co zrobić, żeby troszeczkę zaoszczędzić. My mamy dwie lampy, ale tylko jedną torbę, bo zauważyliśmy, że obydwie mieszczą się w jednej torbie znakomicie. Do tego trzeba tylko wymienić te zatyczki chroniące źródło światła na nieco mniejsze, aby nasze Colbory zmieściły się w spak. Takie zatyczki można znaleźć na AliExpressie czy też zapewne na Allegro. I zobaczcie, jak świetnie wszystko pasuje, a jedną torbę jest przecież znacznie lepiej nosić niż dwie.
Możemy też to wykorzystać jako światło kontrowe. Jeżeli ustawimy się pod światło, to można fajnie w niskim kluczu zrobić też ciekawe ujęcia. Na przykład gdy dziewczyna w tańcu zarzuca włosami, a światło przebiega przez te włosy.
Tak jak w poprzednich modelach mamy tutaj też kilka takich efektów świetlnych. Na przykład mnie zainteresował taki efekt świetlny telewizora. Ja sam w domu nie mam telewizora od wielu lat, więc no nie wiem, jeśli chciałbym się pochwalić sąsiadowi, że w tym momencie akurat oglądam mecz, może byłoby to użyteczne. Albo efekt spawacza, też ciekawe. Myślę, że jak producent cały czas upiera się, żeby tą funkcję kontynuować, no to prawdopodobnie jest dla kogoś użyteczna.
Niestety 1% mocy wygląda tu raczej jak trochę więcej, więc bardzo słabego światła nie da się tu uzyskać, ale to przecież lampa dużej mocy, więc nie ma się co dziwić. Zawsze zresztą możecie użyć modyfikatora świateł i wtedy moc można też obniżyć na przykład softboxem. No i zobaczmy jeszcze, jak ta lampa radzi sobie z takimi naprawdę wysokimi klatkażami, jak na przykład 300 klatek na sekundę. Niektóre tańsze lampy z AliExpress <laughs> mogą w tym momencie migać. Zobaczmy, jak wygląda ta lampa. Oczywiście bardzo bym się zdziwił, jakby tutaj coś nie grało, ale zobaczmy. Wisienką na torcie jest tu możliwość sterowania lampy nie tylko z aplikacji, ale przede wszystkim bardzo eleganckim pilotem w formie pokrętła, którym możemy sterować zarówno natężeniem światła, jak i temperaturą barwową. Super patent nie tylko do studia, ale jest to akcesorium dodatkowe, które nie wchodzi w skład zestawu. Co można powiedzieć o tej lampie? Jest to na pewno lampa dla eventowca do wszystkiego, natomiast jakichś wielkich, nawet średnich wpadek tutaj nie znaleźliśmy. Wręcz przeciwnie, wszystko jest naprawdę super dopracowane. Widać, że producent naprawdę słucha filmowców i każdy model następny jest tutaj coraz bardziej dopracowany. No i moi drodzy, jako jedna lampa do wszystkiego, Colbor zdecydowanie powinien się sprawdzić. Jeśli jeszcze mówimy o jakości tych lamp, to mamy doświadczenie z poprzednimi modelami, tak jak z CL-setką, pracowaliśmy na nich kilka lat. Do tej pory nic się zupełnie nie zepsuło, wszystko działa, więc prawdopodobnie ta lampa również będzie Wam służyć przez długie lata. Także cóż mogę powiedzieć? JestHyper poleca, a na dzisiaj to już tyle. Żegnam się z Wami serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, lajkach, komentarzach i tak dalej. Wiecie co robić, a my się widzimy już wkrótce.